Poszło? No to bardzo fajnie, że poszło. Mogę zaczynać. Tym razem jeździmy Insignią. Insignią nietypową, bo Insignią w wersji terenowej. Czy każda Insignia jest terenowa? Ta podobno tak, ale według mnie każda Insignia jest terenowa pod jednym warunkiem. Musi to być auto służbowe. Opel Insignia, samochód, jaki wielu na naszych drogach zdążył się opatrzeć. Co prawda nie tak dawno przeszedł niewielki lifting, który, jak sami przyznacie, bardzo dobrze zrobił temu Oplowi, bo dzięki delikatnym, wręcz kosmetycznym zmianom, jakie mamy w przedniej części i tylnej części nadwozia, samochód wygląda o wiele bardziej korzystnie i to się może podobać. No, z pewnością podoba się to wielu osobom, bo Insignii na naszych drogach jest naprawdę wiele. Ale o tym, jak jeździ Insignia, jakie ma wnętrze, robiliśmy już wiele materiałów. Możecie dowiedzieć się z poprzednich produkcji, z naszych testów, jak jeździ się Oplem Insignią. My co prawda jedziemy wersją Country Tourer, która jest nieco inna od standardowych Insignii, no, głównie dlatego, że ma napęd na 4 koła i nieco podniesione zawieszenie. Dodatkowo nadwozie udekorowano plastikowymi wstawkami, które podkreślają nieco terenowy charakter tego samochodu. Jednak nie to będzie tematem najważniejszym naszego testu. Jednak tym razem zajmiemy się tym, co może w przypadku Opla zaskakiwać. Wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że Opel to nic nadzwyczajnego, zwykły, szary samochód, który nie oferuje żadnych ciekawych rozwiązań. I tu akurat jesteście w błędzie, bo na pokładzie wielu Opli może znaleźć się mnóstwo systemów podnoszących nasze bezpieczeństwo jazdy, zwiększających nasze bezpieczeństwo. W przypadku naszego egzemplarza na pokładzie mamy niemal wszystko. Kamera rozpoznająca znaki umieszczona za lusterkiem, aktywny tempomat, asystent utrzymania pasa ruchu, który informuje nas o niezamierzonym opuszczeniu pasa, czy też system monitorujący martwe pole, którego wskaźniki umieszczono w lusterkach. To wszystko się może podobać, tylko teraz pytanie, czy to działa? Za chwilę sprawdzimy.
Już pierwszą rzeczą, którą możecie zobaczyć, jest zielona ikonka, która wyświetla się na prędkościomierzu. Co ona oznacza? No, to oznacza, że jedziemy w odpowiedniej odległości za samochodem, który jedzie przed nami. Jeśli będziemy jechać za blisko, to kontrolka zacznie świecić się pomarańczowym światłem. No, będzie sygnalizować nam swoją pracę na pomarańczowo. Jeśli będziemy naprawdę bardzo blisko, ewentualnie będziemy przyspieszać cały czas, mimo że samochód przed nami nie będzie przyspieszał, to otrzymamy ostrzeżenie dźwiękowe i graficzne na centralnym wyświetlaczu informujące o tym, że niestety może dojść do kolizji. Jeszcze nie tak dawno nikt nie przewidywał, że aktywny tempomat stanie się szeroko dostępnym elementem wyposażenia. Kilka lat rozwoju techniki sprawiło jednak, że na tym urządzeniu można polegać. Co ciekawe, obecne generacje systemu umożliwiają komfortową jazdę nie tylko w warunkach pozamiejskich, lecz także w korkach. Tempomat zdejmuje z kierowcy obowiązek wciskania pedałów. Auto samo przyspiesza i hamuje. To działa i sprawia, że nawet największy korek nie jest przekleństwem. Poprawia się również w ten sposób komfort podróży, a także zmniejsza się ryzyko udziału w karambolu. Ostrzeganie przed zjechaniem z pasa. Znużenie, zmęczenie, zagapienie to częste przyczyny kolizji i wypadków. Dzięki systemowi informującemu o niezamierzonej zmianie pasa ruchu, kierowca jest alarmowany o tym, że zboczył z prawidłowego toru jazdy i ma czas na to, żeby szybko podjąć decyzję o powrocie na swój pas. Monitorowanie martwego pola. W lusterkach niestety nie widać wszystkiego. System informujący o tym, że obok nas znajduje się inny pojazd, sprawdza się na drogach z wieloma pasami ruchu w jednym kierunku. Kontrolka w lusterku ostrzega nas przed niebezpieczeństwem i faktycznie działa. Opel to jeden z pierwszych producentów, którzy w swoich autach zaczęli montować systemy inteligentnego oświetlenia. Tak, to właśnie Opel kilkanaście lat temu we współpracy z Hellą pracował nad tym, aby auta coraz lepiej oświetlały drogę, oświetlały tą drogę lepiej w zależności od tego, w jakich warunkach jedziemy. Obecnie inteligentne światła to nie tylko światła zakrętowe, ale również inteligentne sterowanie snopem światła uzależnione od warunków drogowych, prędkości, natężenia ruchu. Zamontowane w aucie systemy bezpieczeństwa nie czynią nas nieśmiertelnymi, ale to, że są one dostępne także w popularnych autach, może cieszyć, gdyż dzięki temu na naszych drogach robi się bezpieczniej. Jednak musimy pamiętać o tym, że nawet najdoskonalsza elektronika nie zastąpi rozsądku.